Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Świat Osób Niewidomych. Dzisiaj wam pokażę aplikację Apple Store, dzięki której możemy robić wiele rzeczy, na przykład porównać swojego iPhone'a do innych modeli, nowszych czy starszych. Możemy kupować też różne produkty, usługi mm, i inne tam rzeczy. Aplikacja jest darmowa, możemy ją pobrać z App Store i w niektórych modelach ona jest domyślna już zainstalowana. Ja musiałem ją pobrać z App Store, więc z góry jeszcze prze-, przepraszam za mój głos, ale jestem chory, więc no, ale nieważne. Dobrze, to przechodzimy sobie do aplikacji.
Zaznaczony. Ja. G. Nie przy. J. Y. F. B. C. Wymasz. Centrum. H. A. S. D. S. A. S. Apple Store. Wczytuję. Konto.
No dobrze, tu mamy konto. Pier-, pierwszą zakładkę to mamy konto.
Dla Ciebie. Nagłówek.
Dla Ciebie.
Oto aktualny status zamówienia. Kuba. Nagłówek. Polecane dla Ciebie. Nagłówek. Porównaj swojego iPhone'a z najnowszymi modelami iPhone'a. Zobacz porównanie rozmiarów, wydajności, aparatów, trwałości oraz innych funkcji i cech. Przycisk. Skonfiguruj Apple Pay i kupuj bezpieczniej. Na początek dodaj kartę kredytową lub debetową. Łącze. Wybierz preferowany sklep Apple Store. Zapisz swój ulubiony sklep Apple Store, aby wygodniej robić zakupy. Przycisk. Twoje urządzenia. Dalej. Nagłówek. iPhone iPhone dwanaście. Przycisk. Zapisane produkty. Zapisane. Dalej. Wszystkie zapisane. Liczba produktów. jeden. Wykorzystuj pełnię możliwości urządzenia iPhone dwanaście. Nagłówek. W aplikacji Porady dowiesz się więcej na temat nowych funkcji i dostępnych możliwości. Przejdź do apki Porady. Przy. Może Ci się spodobać. Nagłówek. Apple T V znak plus. Trzy miesiące Apple T V znak plus w prezencie przy zakupie urządzenia Apple. Trzy gwiazdki.
Tak, tutaj mamy takie coś właśnie, że jak kupimy na przykład jakieś urządzenie Apple, to dostaniemy trzy miesiące Apple T V plus.
Dowiedz się więcej. Apple One. Korzystaj w pakiecie Apple One dla Ciebie, by zyskać więcej za mniej. Apple Music. sześć miesięcy w prezencie przy zakupie AirPods lub wybranych produktów Beats gwiazdka.
Tak, Apple po... <coughs> <coughs> Tak. AirPods jak kupimy lub Beats, to <coughs> otrzymamy Apple Music sześć miesięcy.
Sprawdź Apple Arcade. Najbardziej rozrywkowe miejsce w Twoim telefonie. Przejdź do App Store i zacznij bezpłatny okres próbny kareta.
No i nie mogę, bo aktualnie nie mam żadnych środków, więc...
Zobacz swoje subskrypcje usług. Przycisk. Polecane dodatki do Twojego urządzenia. Dalej. Silikonowe etui z MagSafe do iPhone dwanaście znak potoku dwanaście Pro, czarne, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Przy. Ochraniacz ekranu Belkin Ultra Glass do iPhone dwanaście znak potoku dwanaście Pro, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przy. Przezroczyste etui z MagSafe do iPhone dwanaście znak potoku dwanaście Pro, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Bezpłatny grawerunek AirPods Pro, dwa generacji, z etui ładującym MagSafe, U S B C, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przy. Bezpłatny grawerunek AirPods, trzy generacji, z etui ładującym MagSafe, dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Przycisk.
O, dziewięćset siedemdziesiąt.
AirPods, dwa generacji, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bezpłatny grawerunek AirPods Max, srebrne, dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przy. Bezpłatny grawerunek AirTag, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Przy. Bezpłatny grawerunek AirTag, czteropek, pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Gwiazdka oferta ograniczona czasowo, dostępna tylko dla nowych subskrybentów, którzy połączyli kwalifikujące się urządzenia z urządzeniem Apple z systemem iOS piętnaście albo iPadOS piętnaście lub nowszym. Of trzy gwiazdki. Oferta dotyczy tylko nowych subskrybentów i kwalifikujących się subskrybentów powracających. trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy ukośnik miesiąc po bezpłatnym okresie próbnym. Przysługuje tylko jedna oferta na jedno konto Apple I D i jedna oferta na rodzinę. Jeżeli klient należy do chmury rodzinnej, niezależnie od liczby urządzeń zakupionych przez klienta lub jego rodzinę. Ta oferta nie jest dostępna, jeżeli klient lub jego rodzina skorzystali wcześniej z bezpłatnej trzymiesięcznej lub rocznej subskrypcji Apple T V Znak Plus. Oferta jest ważna przez trzy miesiące po aktywacji kwalifikującego się urządzenia. Subskrypcja odnawia się automatycznie do czasu rezygnacji. Obowiązują ograniczenia i inne warunki. Łącze. Kropka. Kareta oferta dotyczy tylko nowych subskrybentów. Kareta oferta. Więcej. Pasek przewijania piono. Pasek kart. Zakupy. Karta. jeden z czterech. Zaznaczone. Dla Ciebie. Karta. dwa z czterech. Wyszukiwanie. Karta. trzy z czterech. Torba. Karta. cztery z czterech.
No i może sobie porównamy iPhone'a mojego z jakimś.
Bezpłat, stron, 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 strona, strona jeden, porów, polecane dla, porównaj swojego iPhone'a. Wybierz model iPhone'a. Dodaj, przycisk. Anuluj. Wybierz, zaznacz twoje urządzenia, przycisk. Wybór według modelu. Nowo, nowość, nowo, nowo, iPhone, iPhone, iPhone czternaście plus, przycisk.
No to może z iPhone'em czternaście plus, a potem z iPhone'em trzynaście Pro.
I, iPhone czternaście plus, przycisk, wczytuj, porównaj modele iPhone, porów, udostęp, iPhone czternaście plus. Zmień model, zaznaczone, sto dwadzieścia osiem gigabajtów, przy, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, pięćset dwanaście gigabajtów, kup, przy, cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. iPhone. Zmień model, iPhone dwanaście tysięcy, wyświetlacz, sześć przecinek siedem wyświetlacz Super Retina X D R jeden, iPhone czternaście plus, sześć przecinek jeden wyświetlacz Super Retina X D R jeden, iPhone dwanaście, design, aluminium i szkło, tył obudowy, przełącznik trybu dzwonka ukośnik cichego, iPhone czternaście plus, aluminium i szkło, tył obudowy, przełącznik trybu dzwonka ukośnik cichego, iPhone dwanaście, chip A piętnaście, chip A piętnaście Bionic sześć rdzeniowy C P U pięć rdzeniowe G P U szesnaście rdzeniowy system Neural Engine, iPhone czternaście plus, A czternaście. Chip A czternaście Bionic sześć rdzeniowy C P U z cztery rdzeniowym G P U szesnaście rdzeniowy system Neural Engine, iPhone, aparat. Zaawansowany system dwóch aparatów, aparat główny dwanaście megapikselów, obiektyw ultraszerokokątny, tryb portret z funkcją kontroli punktu i głębi ostrości, iPhone czternaście. System dwóch aparatów, aparat główny dwanaście megapikselów, obiektyw ultraszerokokątny, tryb portret z funkcją kontroli głębi ostrości, iPhone dwanaście. Bezpieczeństwo. Alarmowe S O S. Wykrywanie wypadków, iPhone czternaście plus. Alarmowe S O S, iPhone dwanaście. Wydajność baterii do dwudziestu sześciu godzin odtwarzania wideo siedem w indeksie górnym, iPhone czternaście plus. Do siedemnastu godzin odtwarzania wideo siedem w indeksie górnym, iPhone dwanaście. Połączenia. Lightning obsługa U S B dwa, iPhone czternaście plus. Lightning obsługa, zoom optyczny, opcje zoom optyczny. Wybierz model iPhone'a. Torb, torba. Wybierz model, dodaj, dodaj. A, nowo, N, N, I, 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 iPhone trzynaście, iPhone trzynaście Pro, przycisk. Wczytuj, porównaj moc, F, P, zazn, wysz, tor, tor, torb.
My sobie teraz sprawdzimy tylko wydajność baterii, bo tylko to mnie interesuje.
Pasek, pasek, z, wyż, torb, z, porównaj, udost, iPhone, z, iPhone, z, iPhone, A, chip, A, chip, aparat, A, chip A piętnaście, A, aparat, system, system, bezpieczeństwo, ale, ale, wy, do dwudziestu dwóch godziny odtwarzania wideo siedem w indeksie górnym, do siedemnastu godzin, wybierz model iPhone'a, dodaj, wy, dodaj, przycisk.
Jeszcze sobie porównamy z, z zwykłą, z trzynastką Pro Max.
Dodaj, przy, anuluj, nowość, no, no, iPhone, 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 iPhone trzynaście Pro Max, przycisk, wczytuję, porównaj mod, pasek, wyśw, sześć, diesel, s, alu, chip, chip A czternaście, chip A czternaście, aparat, system, bezpieczeństwo, ale, alarm, wydajny, do dwudziestu ośmiu godzin odtwarzania wideo siedem w indeksie górnym, do siedemnastu, do dwa, wybierz, dodaj, wy, po, dla, dla ciebie, przycisk wróć, WhatsApp, wczytuj, porównaj swojego iPhone, skonfiguruj app, wybierz preferowany sklep Apple Store, twoje uż-, wybierz pref, pasek, z, zakupy, karta, jeden z cztery.
O. No. No, tu mamy, tu mamy zakupy.
Zaznaczone, dla ciebie, wyszukiwanie, karta, trzy z cztery, zakupy, karta, jeden. Nowa, mocna i lekka tytanowa konstrukcja. Już od pięć tysięcy dziewięćset iPhone piętnaście Pro.
Tu możemy sobie kupić różne iPhone, Apple Watche.
Wyszukiwanie, dla ciebie, karta, dwa z cztery. Wyszukiwanie, karta, trzy z cztery, torba, karta.
No i torba, ale to...
Twoja tor, torba, twoja torba jest pusta. Wróć do przeglądania Apple Store lub kup produkt zapisany wcześniej. Wszystkie zapisane. Dal, Apple Watch S G P S znak plus celular punktor koperta czterdzieści milimetrów tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobacz szczegóły. Kontynuuj. Przy. Pasek kart. Zakupy. Kart.
No i to tyle, jeśli chodzi o to.
Dla ciebie. WhatsApp. Porównaj sw-, skonfig. Wybierz prefer. Twoje urządzenia. iPhone, iPhone. Zapisane produkty. Zapisane. Wszystkie zapi-. Wykorzystuj w aplikacji porady dowiesz się, przejdź. Może Ci się spodoba. Apple T V znak. trzy miesiące. Centrum Powiadom. B S P A K R. Centrum Sterowania. Kalk. A P zaznacz.
No i to tyle, jeśli chodzi o tą aplikację. To do zobaczenia w kolejnym filmie.